No to dobra, no to tak jak w poprzednim odcinku mówiłem, teraz niedługo będzie ten no koniec odcinka, co nie, no to jak tam będzie, no to tak tam będzie, co nie, no to jak no to ten tego, no to na razie ja wam teraz pokażę te no co robią alianci i państwa osi w tej no drugiej wojnie światowej, co nie, no to ten tego, no to teraz koniec gadania, a czas na pokazywanie, co nie, no to niech tak to będzie, no to tyle w temacie, no to niech tak będzie, no to okej, co nie. No to jak, no to okej, co nie, no to okej, dobrze, no to okej, co nie, moi kumple, no to okej.
No to dobra, co nie, no to dobra Włochy, no to jak co my teraz ten tego robimy, no mi to powiedz, bo ten czołg, nie wiem czy dojedzie w głąb Rosji, co nie. No to nie wiem jak to tam dalej będzie, co nie, no to ja też nie wiem jak to ten tego no to będzie, co nie, no to jak będzie, no to a jak co nie, no to ten. Tego no to teraz no to tyle w temacie, co nie, no to jak będzie, no to a jak co nie, ale dobra Włochy, no to jak idziemy my to tam zrobić czy nie, no mi to.
Powiedz co nie, no to jak no to tyle w temacie, no to okej, to jak Włochy gotowy jesteś czy nie, no mi to powiedz co nie, no to jak no to niech tak to będzie, co nie, no to okej, no to okej.
No to dobra, co nie, no to tak właśnie ja jeszcze nie jestem gotowy ten na tą no wojnę światową, co nie, ja na coś takiego jeszcze nie jestem gotowy, co nie, no to jak będzie, no to o tak będzie, co nie, no to ten tego, no to co my dzisiaj robimy, to ja nie wiem, co nie, no to ten tego, no to tyle w temacie, co nie, no to okej, no to wyślij mi teraz trochę wojska, co nie, no to jak będzie, no to tak będzie, co nie, no to okej, co nie, no to ten tego, no to teraz koniec gadania, co nie, no to my teraz idziemy do tej no naszej wojny, co nie, ciekawe jak dalej wojna się potoczy, co nie, no to ja nie wiem, ale mam nadzieję, że będzie lepiej, co nie Niemcy, no to ten tego, no to tyle w temacie, no to okej, no to okej.
No to dobra, to teraz już wam pokazałem państwa osi, a teraz wam pokażę aliantów, czyli Anglię i Francję, co nie, no to jak no to niech tak to będzie, co nie, no to ten tego, no to tyle w temacie, no to okej, no to już wam mówię, co się tam dzieje, co nie u Anglii i Francji, co nie, no to jak będzie, no to niech Tak to będzie, co nie, no to ten tego, no to tyle w temacie, co nie, no to okej, co nie, no to okej, niech tak to będzie dobrze, czy nie, mój kumplu, oj to. Znaczy moi kumple, co nie, no to dobra, no to ten tego, no to ja już kończę ten gadanie, a pokazuję, co robią alianci, co nie, no to niech tak będzie, co nie. No to okej, niech tak będzie, no to okej, no to okej, co nie, no to okej.
Hej ty patrz Anglia, co my ten tego tutaj robicie, no mi to powiedzcie, co nie no to jak co wy te tego no to tutaj robicie, no mi to powiedzcie, co nie no. To jak no to dobrze, co nie no to jak mój kumplu Anglia, to jak idziemy iść tam po te no na tą wojnę ci, czekaj, chyba Niemcy chcą nas zaatakować ci. Czekaj, o nie, on chyba już napada na mnie, co nie no to jak będzie no to tak będzie, co nie no to niech tak będzie, co nie no to okej, niech tak będzie, co. Nie no to okej, no to okej.
No to dobra Francja, nie bój żaby, bo wiem, że ty je lubisz jeść, co nie, no to jak Francja, no to jak, no to dobra, co nie, no to ja ci tam idę pomóc podczas tej no wojny, co nie, no to ten tego, no to jak, co nie, no to jak, no to okej, co nie, no to jak, no to teraz koniec gadania, chodźmy, a raczej ja idę tam ci tam dalej pomóc, co nie, no to jak, to ja ci Francja idę pomóc i to tyle w temacie, co nie, no to okej, niech tak będzie, co nie, no to jak, no to niech tak będzie.
Co nie, no to okej, no to idę ci pomóc, Francja, co nie, no to niech tak będzie, co nie, no to okej, niech tak będzie, no to okej, co nie, no to okej, idę ci pomóc, co nie, no to okej, idę ci pomóc, no to okej.
No to dobra, no to jak no to okej, no to ten tego, no to teraz koniec odcinka, co nie, no to ja już zakańczam ten no odcinek, co nie, no to jak to będzie, co nie, no to dobra, co nie, no to jak no to dobra, co nie, no to ja już kończę ten no odcinek, co nie, no to jak no to niech tak będzie, co nie, no to okej, no to okej, no to teraz czas zakończyć ten no odcinek, co nie, no to okej, niech tak będzie, no to okej, co nie, no to okej.